W sumie chcę jedną rzecz jeszcze zobaczyć. Jak ludzie zareagują w ogóle na Mizuki w koopie? A no na razie ten team nie oferuje zbyt dużo. <laughs> Same Anemo. <laughs> Hej, hej widzu, jako że ostatni tydzień starego patcha to zazwyczaj nuda w Genshinie, nic ciekawego się nie dzieje, nie mamy jakichś zbytnio szczególnych eventów ani nic poza tym, to postanowiłem, że w końcu znajdę jakieś idealne party dla mojej Mizuki, którą dropnąłem miesiąc temu. Więc to jest idealny moment, żeby przetestować jakieś kilka zabawnych teamów dla niej, żeby po prostu robiła pogrom. W sumie to mam kilka pomysłów, no wiadomo, Mizuki jako główny core tego teamu musi być. Kolejną postacią bym dorzucił Xiangling, żeby były dodatkowe obrażenia, ogień jak zwykle w porządku będzie. Emilkę wykorzystam, bo będzie to fajne połączenie. I jeszcze coś, co by więcej zadawało obrażeń, coś, co by sprawiło, że ten team będzie bił obrażenia. O, tylko ciężko znaleźć jakieś takie fajne połączenie. Wodny albo kriopostać by się przydała, którą bym odpalił i sobie poszedł. <laughs> Za dużo takich postaci nie mam. No Furina jest największym rozwiązaniem. Ojej, Emilkę wyłączyłem. Sorry, Emil. <laughs> Ojej, ja sądziłem, że Emilka będzie lepszą postacią, ale koniec końców wyszło inaczej. A przy okazji mam tutaj idealnego daily questa do wykonania. Dobra, najpierw Emilka, standardzik, Xiangling, Furina, mogłem chyba najpierw Furinę odpalić, później Xiangling, bo już wszyscy padają i Mizuki. Jak to działa? <laughs> No wysadzamy, wysadzamy, ale wiecie co? Zamiast Furiny chyba wiem, kogo bym dorzucił. Coś, co sprawi, że będę miał trochę więcej surwi. <laughs> Bo boję się, że dostanę strzała i się to skończy. Ale wiecie co? Widzę sens w tym teamie. <laughs> Tylko trzeba go jeszcze podrasować. Zamiast Furiny, Citlali, babcia. W ogóle na początku myślałem, że Emily będzie takim, że zmieni trochę nam playstyle do ognistych postaci, ale jednak nie, nie zmieniła. Kurde, nie mam odpowiednio odpalonego całego teamu. Babcia nie odpaliła tarczy full combo, ale i tak jakoś poszło. <laughs> No ja chcę zobaczyć w całej okazałości, jak to będzie wyglądało. Hallo. Dobra, to chyba trzeba iść na domainę, tam będzie najlepiej. Dobra, Emily może nie jest w pełni gotowa. Tak, tak, tak. Xiangling. Głowę rzucamy i się kręcimy. <laughs> Kręcimy się wokół przeciwników i zobaczymy, jak to działa. Ej, szybko padają. Wow, wow. <laughs> Czyżbym odkrył idealne party? Wow, wow, nawet skill się nie skończył. <laughs> A to zostało zrobione, halo. <laughs> Ja normalnym party to dłużej robię. <laughs> Ej, chyba znalazłem rozwiązanie. Ogólnie Mizuki jest idealną postacią do niszczenia kilkunastu przeciwników, ale czy z bossem sobie da radę z takim ładnym połączeniem? No nie wiem, zaraz to sprawdzimy. No, zbyt wolno to idzie, zbyt wolno to idzie, ale coś idzie, więc nie jest tak źle. Jeszcze nie pada. Oho, nie ma Xianglinki, to tyle <laughs> z tej mocy. Ale zobaczymy właśnie przy tych kopiach, bo te kopie są najbardziej irytujące i nieważne jakiego mocnego DPS-a weźmiemy czy coś, to no ciężko, ciężko się to robi. Ła! Pomyliłem postacie, przepraszam. I teraz Mizuki i zobaczmy, jak to pójdzie. O, wysadzamy, klony wysadzamy, dawać.
<laughs> Dobra, znalazłem właściwą i chyba już to tyle. Dobra, odpalmy się. Gdzie ona jest? Halo? <laughs> Ała! Ej, gdzie ona mi uciekła? Gdzie ona jest? Halo, przecież właściwą znalazłem i nagle nie? No tak podmieniła się. <laughs> W sumie jak mamy całe combo już przygotowane, to jakoś to idzie, ale wcześniej? No to trochę beznadziejnie, ale no tak jak widać. <laughs> Bardzo słabo to idzie, jak mamy bossa. No ale to tak jak jest z tym, jak z part Nilu. Nilu też kiepska jest na bossów, jej całe party. Ale jak jest czym więcej przeciwników, tym nawet lepiej jest. W sumie to party wygląda sensownie, ale brakuje mi jednej rzeczy. To party jeszcze jak party, jak i cały team było lepiej zrobione, gdyby działał na bossów, ale no nie widzę tego, żeby na bossów fajnie działał. Choć, kurde, czekaj. Rozpływa się, ale nie jest to perfekcyjnie. <laughs> No, ja wiem, to nie jest Mavuika, ale no myślałem, że będzie to lepiej działało. Połowę HP na całe combo. Nieźle, nie jest źle. Choć kończą mi się umiejętności i koniec z moją postacią, ona już nic nie robi. <laughs> A chociaż może tego szybko rozgromimy, jego ładowanie się. A, no tak średnio, brakuje mi reakcji żywiołów. <laughs> Xiangling, dawaj. Może teraz? Nie O kurde, zdetonował się i... Papa, babcia, sorry. <laughs> Za słabo mi poszło. W nogi, przeżyj! <laughs> Dobra, chyba tu jestem bezpieczny, jestem bezpieczny. Coś tu trzeba zmienić w tym teamie. Potencjał ma, ale brakuje mi dwóch innych postaci chyba, żeby to miało jeszcze większy potencjał. <laughs> Bo jeśli popsuję combo, to tak naprawdę już nic nie idzie. No i tutaj, tak jak widać, nie ma ognia i koniec. <laughs> Przeciwnik ucieka, już nie mamy opcji, żeby cokolwiek zrobić. No i znowu mi uciekł, no co za... <laughs> Ale jak po złości odpalam gubę i ucieka od razu. No jak ja mam cię ubić, jak mi uciekasz, gościu? Stój. Dobra, dawaj, Emily. Może teraz? O, na koniec. <laughs> Jaki to był długi bój. A to dlatego, że uciekał. Ja nie cierpię przeciwników, którzy uciekają. A ten jest od tego. I jeszcze się stawia na środku i jest problem. <laughs> No Mizuki, tak jak mówię, nie nadaje się chyba do walki z bossami w zupełności. O kurde, nie chciałem go odpalać, dogi! Dobra widzu, wpadłem na to. Wpadłem na to, żeby zrobić ten szalony team. To jest szalony team polegający na tym, że wszystko wokół naszej postaci się kręci. <laughs> Taki Blade Blade. Ciak, tutaj kręci się od Xiangling kółko, tutaj od właśnie Kuki, boing boing i tonę reakcji powinno być. <laughs> Jesteśmy nieśmiertelni i masę obrażeń powinniśmy zadawać. <laughs> Boing, 8 sekund, o kurde, skill się skończył, a tu jeszcze jeden przeciwnik stoi. Ała, jeszcze dostałem plaska tak na koniec. <laughs> W sumie to też ma potencjał. Nie tak dobry jak poprzedni team, ale też ma jakiś zabawny potencjał. <laughs> <laughs> Dobra, widzu, teraz trochę inny team skonstruowałem, trochę pod inne działanie, ale mam nadzieję, że będzie również dobrze działał, choć czy na pewno? <laughs> Zaraz się przekonamy. Jestem bardziej survi, leczę się i niby powinny być większe obrażenia, ale w sumie patrzę, to tak niekoniecznie. Choć nie, też ładnie wyszło. Pyk, pyk, pyk. Sorry, że robię tylko tego do maina, ale są potrzebne mi artefakty do postaci. <laughs> Trochę lepsze. A gdyby tak połączyć leniwy team właśnie z Mizuki. O kurde, nie chciałem tego. <laughs> Zapomniałem, że jestem w Natlan. To już lepiej działa? Choć szczerze mówiąc, większa potęga jest chyba z tych samych postaci, których nie ma, <laughs> niż Mizuki, a Mizuki po prostu lata. Coś tam zadaje jakieś obrażenia. Dobra, przygotujmy się. Tak, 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 tak. I teraz tak. Survi ten team w ogóle nie ma. Więc trzeba uważać, żeby nie dostać hita od tych przeciwników. Obrażenia się sadzą porządnie, ale boję się, że... No kurde. Wiecie co? Ten pierwszy team był chyba najlepszy. Po pierwsze, był bezpieczniejszy. <laughs> Zadawał chore obrażenia. I przy okazji czuło się z tego frajdę, bo tutaj to no jednak mamy połączenie leniwego teamu, brakuje tylko Naidy. W sumie chcę jedną rzecz jeszcze zobaczyć. Jak ludzie zareagują w ogóle na Mizuki w koopie? A no na razie ten team nie oferuje zbyt dużo. <laughs> Same Anemo. <laughs> To bo ja randomowo wlazłem do kogoś, że randomowo, po prostu kliknę w domaina, znajdź mi party. Jeśli wszyscy wezmą Anemo postacie, to moja Mizuki nie ma w ogóle sensu. <laughs> Dobra. O my. Nie, nie, proszę, <laughs> nie. Weźcie jakieś reakcje żywiołów, bo to będzie porażka. <laughs> Ludzie, nie trolujcie mi, ja chciałem przetestować tylko. Weźcie więcej jakichś żywiołów. Tak, czy to party wygląda już dobrze? No, ciekawe. <laughs> Ktoś zdecydował wziąć Klee. Dawno nie widziałem w ogóle tego Champa. Okej, ale może to być ukryta energia, może być to super połączenie. Ja tu tylko latam i sprzątam. <laughs> Nic więcej. I czekamy na naszego mistrza. Dobra, odpalę się, żeby wyleczyć wszystkich od razu. I zobaczmy, czy to ma sens, czy to ma sens. W sumie coś tam się dzieje. Nie jest to perfekcyjnie, <laughs> ale się dzieje. Bo sądziłem, że może jak pójdę na koopa, to zobaczę jakieś ciekawe połączenia właśnie pod Mizuki, bo ludzie by zobaczyli, a dobra, on insta klika, więc może będzie jakieś fajne połączenie, ale jednak nie. <laughs> To nie miało fajnego połączenia. No może Rosaria była fajnym połączeniem. Furina również fajnie pasuje, ale Klee? No chyba tak niekoniecznie. Dobra widzu, trzeba zrobić test ostateczny. Test, na jaki zasługujemy. <laughs> Trzech fatusów bardzo ciężkich i nasza wspaniała postać, jaką jest właśnie... Wow.
Mizuki. <laughs> Dobra, widzu, ostateczny test. Tym razem lepiej pójdzie trzech Fatusów i właśnie build pod babcię. Znaczy Mizuki. <laughs> Babcię już miałem przed chwilą. Zobaczmy, jak to pójdzie. Na razie to, tak jak widać, no nie jest to dobrze. <laughs> Ale spokojnie, ja wiem, że to pójdzie lepiej, będzie lepiej. Dobra, jednemu zbiło tarczę, ale dlaczego tamtego nie pali? O, dobra, już pali. No i latamy nad nimi. <laughs> To mi się podoba, dopóki się nie zbugują. W sumie to nieźle działa. Mamy trzech przeciwników, jeden jest tylko bardzo oddalony, ale patrzcie, jak to ładnie działa. Dobra, teraz strzała dostałem i mam nadzieję, że przeżyję. O, na tamtym się w ogóle nie skupiam. Na tamtym się w ogóle nie skupiam, zresztą jest daleko, on mi będzie uciekał, jestem tu światą. <gasps> No i to tyle. Moja babcia padła, było blisko, że przeżyła. <laughs> Ła! Lina! No puść mnie! No nie! <laughs> No to było oszustwo. <laughs> Zostałem strollowany przez durny sznurek. Super genialny jesteś, Hoyo, że coś takiego dodajecie. <laughs> To tak nie powinno być. No nareszcie. Padła mu ta tarcza. <laughs> Ja jestem gotów, żeby mu przywalić tak porządnie. Padaj. <laughs> Za długo mnie męczyłeś i za dużo postaci mi wybiłeś. Więc teraz czas na zemstę. <laughs> Giń, giń. <laughs> Udało się go ubić. Dobra, ostateczny test zaliczony. Mizuki to postać tylko dla czystego fanu. Nie ma innego wytłumaczenia. <laughs> Ona jest stworzona tylko pod fun. No i ubijanie większych grup przeciwników. Wydaje mi się, że jakby powstało jeszcze kilka fajnych postaci, gdzie odpalamy po prostu umiejętność i by coś tam krążyło między nami, to by było fajne. Ale ten team, czyli Xiangling, Citlali i Emilia, działa chyba najlepiej z tych wszystkich, co testowałem. Naprawdę. W sumie czysty fun tej postaci. Można powiedzieć, że AFK Team był trochę lepszy, bo można było odpalić wszystkie umiejętności i odejść, a tutaj jednak musimy trochę kontrolować tej sytuacji, ale w sumie fajna postać, fajna zabawa, no i tak jak widać, nawet dało radę zabić tych trzech Fatui, którzy czasami sprawiają duże problemy, ale są oczywiście lepsze postacie. A teraz dzięki wielkie za obejrzenie, trzymajcie się, hej hej!